Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was Oskar Play P cztery. Rozpoczynamy odcinek informacyjny dotyczący ustawienia serwerów na mój turniej dwudziestego dziewiątego grudnia o godzinie dwunastej zero zero. A przed tym wszystkim chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące szesnastego, moi drodzy. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo pomyślności, no i oczywiście, żebyście spędzili jeszcze ze mną te pięć dziesięć minut i potem już macie pełnoprawne, pełnoprawne wolne, no oczywiście się śmieję, ale tak jak mówię, mm, warto, warto obejrzeć, warto, warto się czegoś dowiedzieć, bo, bo jeszcze oczywiście na końcu, mm, przedstawię wam mój, mój, wam mój trening, który specjalnie zrobiłem, y, w ramach przygotowań do tego turnieju dla, dla uczestników, a też dla wszystkich innych, którzy będą chcieli go spróbować. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, niepołamanych kości, no i oczywiście wielu, wielu jeszcze goli w Rockecie. No i przechodzimy teraz do, do ustawień tego, tych serwerów. Game Mode oczywiście Soccer, Arena, D F H Stadium, może być również Urban Central lub Manfield. E, Beckwith Park, też może być Beckwith Park, te cztery mapy mogą być do wyboru przez Was, obojętnym jest to. E, ważne też, żeby było ustawione cztery na cztery, żeby mógł sobie mógł, mógł po prostu wejść na serwer, serwer i pokomentować Wasze mecze. E, Bot difficulty oczywiście no bots, e, team settings. Tutaj raczej prosiłbym Was o zostawienie pustych pól, żeby, żebyście nic nie zaznaczali. Mutatory, no to oczywiście wyłączone, region Europa, no i join, joinable, e, name i password, czyli nazwa i hasło. Nie wiem, czy Wam teraz, teraz się pokazał, e, taki ekran, który ja mam. Ja mam create private match, wpisuję sobie nazwę i hasło. E, w nazwie oczywiście wpisujemy numer meczu podany przy, e, podany przy waszej, e, waszej parze grających, e, przy parze grających zawodników, czyli przykładowo wpisujemy O P P S cztery i to wpisujemy zawsze i potem numer spotkania, czyli na przykład jak będzie spotkanie pierwsze, no to wpisujemy jeden, jak, jak będzie spotkanie trzydzieste drugie, to wpisujemy trzydzieści dwa i tak dalej, i tak dalej. Hasło ustalamy na tej samej zasadzie. Moi drodzy, w sumie to wszystko, <laughs> jeśli chodzi o ustawienie serwerów na mecze. Nic, tylko Wam życzyć jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Przepraszam Was, że tych filmów nie było praktycznie w ogóle, bo naprawdę tyle, tyle miałem, tyle miałem zwału tej, tej nauki i tak dalej, ocen i tak dalej, ale średnia jest dobra, cztery czterdzieści na półrocze, jedno z lepszych, y, liceów w mieście. Także, także myślę, że jest ok. Postaram się coś nagrać, jakieś dwa trzy odcinki z Random Ranked albo jakąś może kompilację zmontuję, coś może z Uncharted wleci, coś może z Minecrafta, jeszcze nie wiem. No i co? Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, czwarty raz się powtarzam, no ale, no ale myślę, że warto. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a ja Was zapraszam na mój autorski trening dotyczący dryblingów. Mam nadzieję, że komuś się uda na sto procent. Tutaj macie oczywiście, e, nazwę tego serwera, e, nazwę tego treningu. Możecie sobie wpisać poprzez, e, szukanie, gdzie to się wpisuje? Tutaj kwadracik wpisujecie i wpisujecie po prostu kodzik.
który znajduje się po waszej prawej stronie, download code. No i co? Powodzenia, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, do zobaczenia w przyszłych materiałach. Mówi dla was Oskar Play P cztery. Trzymajcie się, na razie i cześć!
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen again. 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 Lick my lips as you walked away. There's nothing left except an empty space. Disappeared without a trace. Your memory leaves a dead aftertaste. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to